Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejne nagranie na Testy TV i kolejna niespodzianka, zupełna nowość. Pojawiło się na polskim rynku dosłownie kilka dni temu i jest już u nas. Saramonic Blink 500 Pro. Otwieramy. Ja już to otworzyłem, więc... ale nie do końca. Dlatego, że chciałem naładować ten zestaw, żeby nie było niespodzianek, że coś tu nam nie będzie działało. Bo wiadomo, że jeśli coś jest na akumulatorach, no to przewożąc to trzeba, one muszą być te produkty nie do końca naładowane. Saramonic Sound Relay Cable, dobrze. Samo opakowanie jak najbardziej prezentowe, więc święta idą. Pierwszy element zestawu to jest takie twarde etui, w którym jest kolejne pudełko, ale to jeszcze zaraz Wam pokażę. Kilka instrukcji, naklejki, to się dzieciaki ucieszą. Dobrze, mamy instrukcję. Spójrzmy tylko. I sam jestem ciekaw, jakie języki. Dobra, jest po angielsku i jest po chińsku. Czyli dla każdego coś miłego. Kto będzie znał chiński, to może poczytać w oryginale. I jest jeszcze jedno opakowanie. Tutaj będą przewody na pewno. Dobrze, to do środka, to do środka. Pudełko na bok. No i teraz zobaczmy może jeszcze, jakie są tutaj przewody i co jest w tym opakowaniu. Mamy nasze futerka na mikrofon do nagrywania, które oczywiście pomogą nagrywać przy wietrznej pogodzie. Tutaj, kiedy nagrywam teraz właśnie w tym studiu naszym, nie będzie to potrzebne. One wtedy oczywiście troszeczkę ograniczają dźwięk, który dociera. Mamy również dwa mikrofony krawatowe na małego jacka. Kolejny przewód to jest tutaj przewód TRRS, czyli tutaj jak widać mamy raz, dwa, trzy, a tutaj są cztery żyły wykorzystane do na przykład połączenia do smartfona. Kolejny przewód to jest, tutaj mamy trzy żyły na trzy żyły i mamy jeszcze dwa przewody USB na USB-C do ładowania zestawu. Nie, przepraszam, pomyliłbym się. Tutaj mamy USB na USB-C, a tu jest na micro USB.
Więc myślę, że ilość przewodów jest naprawdę zadowalająca i tu niczego nam nie braknie. No i dobra, teraz przechodzimy do naszego opakowania, które zawiera, uwaga, kolejne opakowanie. <laughs> Świetny pomysł. Od razu przypominają mi się, słuchajcie, wszystkie najnowsze słuchawki douszne właśnie, które etui jest również ładowarką. Więc mamy sztywne etui. Tutaj jest z tyłu port USB-C, 5 V, 1,5 A. Z przodu mamy dwa przyciski, jeden do otwierania, a drugi do, uwaga, parowania. Więc kiedy na przykład by się nam to rozparowało, czy rozładowało i rozparowało, to tym jednym przyciskiem parujemy te trzy urządzenia razem i gotowe. Nic nie musimy więcej kombinować. Otwieramy. Aha, przepraszam, tu jeszcze bym zapomniał, że są również takie cztery diody. Przy otworzonym i zamkniętym opakowaniu pojawiła się ta dioda, sorry, te diody stanu naładowania, więc widać, że powerbank, który tutaj jest w środku, jest w pełni naładowany. Całe opakowanie jest sztywne i tutaj na pewno zabezpieczy Wam te mikrofony. No oczywiście mikrofony są delikatnymi urządzeniami i wymagają specjalnej troski. I teraz już widzimy tak. Tutaj diody nam się pokazały na czerwono, one sobie ładują. Tutaj jest to wygaszone i pokazują się takie paski, że następuje ładowanie samego odbiornika i dwóch nadajników. Tutaj widzicie zestaw składający się z trzech elementów, ale również jest dostępny taki, gdzie jest jeden mikrofon i jeden odbiornik. Od czego zaczniemy? No może od odbiornika. Na pierwszy ogień. Włączymy sobie go, albo jeszcze może tutaj. Cóż tu mamy? Mamy przycisk set, plusik i minusik i tutaj jest również gniazdo micro USB do ładowania. Tutaj mamy wejście liniowe, słuchajcie, pojawiło się jako kolejna opcja i wyjście na słuchawki. Więc kiedy podłączymy to do kamery, tak, czyli jeśli audio nagrywam na kamerę, to również mamy odsłuch jeszcze. Kolejna świetna opcja. I tutaj mamy klawisz włącz, znaczy włącznik i również przycisk do mutowania. Z tyłu mamy styki widoczne do ładowarki, no i klips. Odpalamy, odpalamy. Włączę.
Przyciśniemy chwilę i naszym oczom pojawia się wyświetlacz OLED. Kolejna świetna sprawa. Tego zdecydowanie mi brakowało w poprzedniej generacji Blinka 500, ponieważ nawet stan naładowania baterii, ale tutaj jest dużo więcej informacji i na tym może się chwileczkę skupimy. Mamy tutaj dwa kanały widoczne u góry. Widzimy, że są niepodłączone. Widzimy również, że nie ma tutaj w tym momencie podglądu ich zasilania. I na dole widzimy informacje dotyczące odbiornika, że akumulator jest naładowany w pełni, albo dobra, jeszcze sobie omówmy, jak on wygląda. Począwszy z tej strony, mamy mikrofon i również tutaj widać te takie po bokach dwa gniazda na to futerko zabezpieczające, czyli możemy sobie to wpiąć. Tak i będzie ten mikrofon wtedy tak wyglądał. Odpinamy i gotowe. Obok mamy wejście na mikrofon zewnętrzny, czyli na przykład na mikrofon krawatowy, ale również to wejście może służyć jako wejście liniowe. Kolejna nowość. Tutaj klawisze set, plus i minus i gniazdo do ładowania, micro USB. Tutaj nie ma nic i tutaj mamy włącznik i tutaj również klips i porty do ładowania z tej stacji ładującej. Przyciskamy, odpala się nam i już jest, słuchajcie, sparowany. Proszę bardzo. To parowanie następuje automatycznie i jest niezwykle szybkie. Praktycznie włączacie i jest to gotowe do działania. I widać również już te piki na mikrofonie, więc widać, że on działa. I na odbiorniku pojawił się już komunikat dotyczący tego nadajnika na kanale A. I teraz kolejna nowość. Na odbiorniku, mając dwa nadajniki, dwa mikrofony, możemy decydować, czy nagrywa nam stereo, czy mono. Również każdy z tych mikrofonów może działać na jednym z kanałów, czyli nagrywamy stereo, ale kanały są nagrywane osobno, więc jeśli na przykład macie jakiś wywiad, nagrywacie i jedna osoba mówi ciszej, druga głośniej, nie ma problemu, później sobie to już ustawicie parametry w programie do obróbki. Teraz widać, już się to połączyło.
Odbiornik zsynchronizował czy połączył się do nadajników, do mikrofonów i jest to wszystko gotowe do pracy. Więc jak widzicie, pojawiło się tutaj, słuchajcie, sporo opcji, sporo funkcji, a teraz zobaczcie, mamy tutaj, to jest nadajnik, czyli też mikrofon i tutaj jest odbiornik, czyli poprzednia wersja. Tak będzie widać wszystko. Więc zobaczcie, że gabarytami te mikrofony się zmniejszyły, a dodano tutaj naprawdę full funkcji takich, które są no, bardzo, bardzo usprawniają pracę, bo począwszy właśnie od odsłuchu na odbiorniku, czy nagrywanie właśnie dwóch ścieżek jednocześnie, czyli prawy, lewy kanał osobno. To są funkcje, które naprawdę podnoszą wartość tego mikrofonu i to diametralnie. Bo jeszcze ten wyświetlacz można przeżyć, prawda? No można być pewny, że na noc jest nastawiany ten zestaw, on się ładuje, zaczynamy pracę i wtedy to wszystko powinno działać. Chociaż tutaj przy tych nieraz zdarzyło mi się, że no niestety gdzieś tam przegapiłem czas ładowania i w czasie no, nagrywania po prostu mi zabrakło zasilania. Ale przy tych mikrofonach ten czas jest dosyć spory, bo tutaj producent mówi o 8 godzinach pełnych pracy tych mikrofonów. Pamiętajcie, że żaden problem, żeby podłączyć do nich dodatkowe źródło zasilania, na przykład z powerbanka, no i wtedy jedziemy już ile powerbank wydoli z zasilaniem. Ale te 8 godzin to jest naprawdę na tyle dużo, że no, myślę, że żadna kamera nie ma chyba takich nawet kart pamięci, które by ogarnęły 8 godzin non-stop do nagrywania. Więc dla mnie to jest cały dzień, a czasami to jest kilka dni rozłożonych na kilka dni pracy. Więc chyba na tym zakończymy tą część teoretyczną. No a teraz na pewno jesteście ciekawi jakości dźwięku, więc ten mikrofon ściągam, założę tutaj może jakieś kilka różnych wariantów i zobaczycie, jak to się ma teoria do praktyki. Test pierwszy, raz, dwa, trzy, cztery. Test na Saramonic Blink 500 Pro wpięty bezpośrednio na koszulkę. Test drugi, Saramonic Blink 500 Pro, tym razem wpięty mikrofon krawatowy, ten dostarczony w zestawie wraz z resztą akcesoriów. Test kolejny to mikrofon Saramonic DK3 wpięty do Saramonic Blink 500 Pro jako nadajnik i odbiornik oczywiście Saramonic Blink 500 Pro.
Także tym razem trochę lepszy mikrofon krawatowy. Jestem ciekaw również, jak to się spisze, jakie będą różnice. Test kolejny. Saramonic Blink 500 Pro w roli nadajnika, ale mikrofonem będzie mikrofon nagłowny Saramonic DK6. Tutaj widzicie, mam go przy twarzy, więc jestem ciekaw również, jaka jakość będzie z tego typu mikrofonu. No i kolejne rozwiązanie, które teraz tu usłyszycie, to Saramonic Blink 500. I jestem ciekaw, jaka różnica będzie dźwięku właśnie wersja 500, a wersja 500 Pro. I rozwiązanie krawatowe kolejne, czyli tym razem Saramonic TX9. Ten nadajnik taki dosyć spory, no to tu już wieszamy na przykład na pasku z tyłu spodni i do końca nagrania zostanę może na tym krawatowym. I teraz jeszcze pokażę Wam funkcję tutaj, jak łatwo się tak naprawdę poruszać, bo mamy tutaj przecież tylko dwa klawisze z możliwością nawigowania. A może jeszcze włączę jeden mikrofon. Niech będzie aktywny. Tak, pojawił się kanał A. No i teraz zobaczcie, wchodzimy sobie tutaj w opcję, mamy tak, wersja software'u. Tutaj mamy odtworzenie ustawień tych defaultowych producenta, wybór języka. Nie mamy zbyt dużo, jest chiński, angielski. Możemy to oczywiście wymutować. Możemy wyłączyć podświetlanie i tryb wyjścia. No to może sobie tutaj wejdźmy. A tak, i przyciśniemy dłużej. I teraz wchodzimy mono, stereo, czyli możemy właśnie definiować, co chcemy nagrać, czyli w jakim trybie. Idziemy dalej. Poziom dźwięku i to wszystko. A jak to wygląda w mikrofonie, czyli w nadajniku? To jest to samo, to jest to samo, to jest to samo. I tutaj mamy tryb wejścia. To możemy zobaczymy. Będzie pewnie line, in i mikrofon. Tak jest. To zostawiamy. I możemy również mieć wzmocnienie. Tutaj widać jest wzmocnienie 5. Zobaczymy, czy to jest największe. Nie. Jest 5, 6. Zostawiamy tak, jak było defaultowo.
Przyciskam długo, wychodzę z tego menu. Wszystko? Tak jest. Słuchajcie, 32 gramy, tak jak powiedziałem. Czas pracy do 8 godzin. Jeśli chodzi o zasięg, no bo to też jest ważne, do 100 metrów. Do 100 metrów na otwartej przestrzeni. Ja mam mój warsztat 20 metrów, więc tutaj nawet nie będę w sumie nawet w stanie tego pokazać, ale robiłem testy sobie na dworze i faktycznie jest tak, że ta jakość dźwięku nie zmienia się, czyli jak daleko idziemy, to słychać cały czas dobrze, albo po prostu dźwięk zanika. Nie ma czegoś takiego, że nie wiem, w połowie drogi będziecie mieli, nie wiem, jakieś szumy, trzaski czy takie sytuacje. Na tym chyba dzisiaj zakończymy. Ja już się nie mogę doczekać, żebym wrzucił to do komputera i posłuchał różnic w dźwiękach, które tutaj się udało dzisiaj zarejestrować. Moje zdanie jest takie, że ten zestaw właśnie Saramonic Blink 500 Pro namiesza na rynku, bo jest tutaj praktycznie wszystko, czego chcieć trzeba, zarówno do nagrywania telefonami, smartfonami, jak i kamerami, czy tak jak tutaj mam aparat z funkcją nagrywania. Zamykamy, chowamy, samo się ładuje, za chwilę otwieramy, już będzie gotowe do pracy. Tyle na dzisiaj. Serdecznie dziękuję, widzimy się już niedługo. Widzieliście tutaj, pokazałem Wam jeszcze kilka innych sprzętów z Saramonika. Postaramy się je troszeczkę może dokładniej omówić i pokazać. Zresztą będziecie widzieć je nieraz u mnie w użytkowaniu. Na Domidrewno, na Testy TV, na Druk 3D. Dzięki, do widzenia. Widzimy się niedługo.